Gdy moja córka miała 6 lat, zapytała, dlaczego jej siostry bliźniaczki już z nami nie ma. Powiedziałam jej, że nigdy nie miała bliźniaczki, ale to było kłamstwo. Przez 6 lat żyłam z poczuciem winy, które przygniatało mnie każdego ranka. Zaczęło się już przy porodzie. Gdy przyszły na świat, płakała tylko Maja. Lekarze walczyli o życie Emy, a ja tuliłam Maję, błagając w duchu, by obie przeżyły. Na szczęście obie wróciły do domu. Przez pierwsze 3 lata były jak papuszki nierozłączki. Te same ubranka, własny język, kończenie za siebie zdań, aż przyszedł ten dzień na plaży. Odwróciłam wzrok tylko na moment. Jeden moment. Gdy znów spojrzałam, Emy nie było. Maja nadal budowała zamek z piasku, niczego nieświadoma. Służby ratownicze szukały jej przez wiele dni, bez skutku. Maja płakała tygodniami, pytając o siostrę. Potem zaczął się koszmar. Budziła się w nocy, krzycząc imię Emy, przeżywając na nowo tamten dzień. Terapeuta zasugerował coś radykalnego. Proszę jej powiedzieć, że nigdy nie miała siostry. Niech jej umysł się uleczy. Zadziałało. Koszmary ustały, znów stała się szczęśliwa. Spaliłam każde zdjęcie, usunęłam każdy ślad, przekonując samą siebie, że postępuję słusznie. W zeszłym tygodniu, w ich 16. urodziny, stało się niemożliwe. Do naszego domu weszła Ema, moja zaginiona córka, identyczna jak Maja. Cześć, mamo, powiedziała. Wyjaśniła krótko, że po tym, jak zaginęła na plaży, znaleźli ją inni ludzie i wychowali jak własną córkę. Niedawno oboje zmarli i dopiero wtedy Ema poznała prawdę o swoim pochodzeniu i nas odnalazła. Wtedy na dół zeszła Maja. Gdy zobaczyła stojącą przed sobą żywą siostrę bliźniaczkę, tę, o której istnieniu miała nigdy nie wiedzieć, zemdlała z szoku. Od tamtej pory Maja się do mnie nie odzywa. Wczoraj zostawiła tylko kartkę. Przez ciebie całe życie myślałam, że coś jest ze mną nie tak, że wariuję. Nigdy ci nie wybaczę. Chciałam chronić Maję przed bólem po stracie siostry, ukrywając prawdę, a teraz straciłam je obie. Jedną na wiele lat, a drugą przez własne kłamstwo.